1 sierpnia w kinach pojawił się najnowszy horror twórców Mów do mnie. Nosi tytuł Oddaj ją. Ama za mikrofonem i zapraszam na recenzję. Do tego pierwszego, wspomnianego wcześniej filmu podeszłam z ciekawością, bo nie wiedziałam, czego tak naprawdę się spodziewać. Gdy pojawił się zwiastun najnowszej propozycji, postanowiłam go sprawdzić i na momencie moja ekscytacja sięgnęła zenitu. Nie mogłam się doczekać polskiej premiery kinowej. Po seansie stwierdzam, że było warto. W filmie towarzyszymy rodzeństwu, które wprowadza się do matki zastępczej. Z biegiem czasu odkrywają przerażające fakty. Z pewnością są tutaj osoby, które jeszcze tego filmu nie obejrzały, zatem postaram się opowiedzieć o tej produkcji bez spoilerowania fabuły. Swoją recenzję chciałabym rozpocząć od kwestii technicznej. Ta jest fantastyczna. Jesteśmy systematycznie wprowadzani w przygnębiający klimat filmu poprzez kolorystykę na czele z ponurymi pomieszczeniami, w których dzieje się późniejsza część fabuły. Dynamiczne cięcia powodują, że produkcja w niektórych momentach może zjeżyć włos na głowie. Muszę tu też pochwalić niektóre kadry. Operatorzy kamer w bardzo dobry sposób stworzyli zostające w pamięci ujęcia. Fabuła filmu jest spójna. Widz otrzymuje historię, która jest moim zdaniem logiczna. Każda kolejna scena wynika z tego, co działo się na ekranie wcześniej i to nie powodowało u mnie uczucia, że niektóre akcje są wepchnięte tu na siłę. Produkcja w umiejętny sposób łączy ze sobą film grozy oraz elementy dramatu. Tragiczna historia jednej z bohaterek w pewien sposób była środkiem fabuły i to wokół niej twórcy obudowali wszystkie horrorowe motywy. Na dodatek tempo akcji w filmie było na tyle szybkie, że cały seans nie dłużył mi się i oglądałam go z ekscytacją, zaciekawieniem i sporym napięciem.
Pochwalić tutaj muszę aktora grającego Olivera. Cała jego rola to było coś niesamowitego, a dwie sceny spowodowały, że aż wryło mnie w fotel. Aktor dostał do zagrania naprawdę trudną postać i podołał. Zagrał tak, że podczas seansu czułam jakiś taki wewnętrzny niepokój, który towarzyszył mi, gdy ten pojawiał się na ekranie. Na wielkie słowa uznania zasługuje też aktorka grająca Laurę. W bardzo dobry sposób przekazywała emocje wprost z ekranu. Według mnie ta rola była równie trudna. Zresztą wszyscy aktorzy, których obejrzeliśmy w tym filmie, zagrali na tyle dobrze, że nie znalazłam żadnej słabej postaci. Produkcja to połączenie, w ramach którego otrzymaliśmy trzymający w napięciu horror oraz dramat, który spajał całą fabułę. Historia przedstawiona w tym filmie była przygnębiająca, przerażająca, ale i również przykra. Potrafiła wywołać u mnie między innymi strach i dreszcze. Różnorodność emocji, przez jakie przeszłam oglądając film Oddaj ją, jest na tyle duża, że wiem, że ta produkcja zostanie ze mną na długo. Fani filmu grozy znajdą tu na pewno coś dla siebie. Dostaną produkcję, która straszy trochę inaczej, ale jednocześnie potrafi trzymać w napięciu do samego końca. Poza oczywiście scenariuszem, który jest tutaj rewelacyjny, film wyróżniają kapitalne zdjęcia oraz lokacje, których klimat przytłacza i powoduje gęsią skórkę. Dokładając jeszcze naprawdę świetne aktorstwo, otrzymujemy produkcję, która jest jedyna w swoim rodzaju i potrafi wciągnąć widza na cały czas jej trwania oraz wytworzyć w nim różne emocje. Ten horror spowodował, że czułam się nieswojo po seansie i to uczucie towarzyszyło mi dosyć długo. Odczuwałam takie emocje, jakich nie czułam dosyć dawno, a to moim zdaniem jest świetna rekomendacja dla osób, które jeszcze się wahają. Uwierzcie mi, warto poświęcić czas na obejrzenie tego filmu. Ja nie żałuję i myślę, że wy również nie będziecie.
Chciałabym też poznać odczucia tych, którzy film już oglądali. Napiszcie je w komentarzu. A ja zapraszam Was do obejrzenia innych moich filmów. Jeśli ten Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, pa!